Yo, cześć. Zaczynamy vlogować z ręki. Jak prawdziwy vloger zaczynamy już robić, proszę ja was, daily vloga, e, już robić takiego porządnego, prawdziwego, bo zaczynamy, proszę państwa, ostatnią serię z Nowej Zelandii. Tak, tak. Zaczynamy ostatnią nową ze-, serię z Nowej Zelandii, ponieważ, e, okazało się, że to nie będzie już tylko jeden odcinek. Nie. To będzie więcej odcinków. I jaram się tym. Zobaczycie, będzie kozacko. No, no ogólnie zaczyna mi się gruby czas, nie? Ostatnie chwile w Nowej Zelandii, wiecie, o co chodzi? Ostatnia noc tutaj, ostatni pobyt tutaj, ostatni raz w tym miejscu, ostatni raz to zobaczę, ostatni raz to przeżyję. Wiecie, o co chodzi? Wiecie, o co chodzi, nie? No. I tak sobie teraz myślę, że będzie grubo teraz. Zaczyna się naprawdę fajny, gruby czas. No i ten, i tak wam się zwierzę, że przez ostatnie trzy miesiące to ja gówno robiłem. Naprawdę. Tylko znaczy, no, gówno robiłem. Pracowałem, nie? Ale się opieprzałem, ale się opieprzałem strasznie z, e, robieniem jakichś zdjęć, filmików czy czegokolwiek, podróżowaniem. Można powiedzieć, że zmarnowałem czas, ale ja tak tego nie odczułem, także spoko. Idziemy na saunę. Ostatnia sauna. Ostatni raz na saunie. W nowy w Christchurch. W Christchurch. Z widokiem sauny, z... Ostatni raz w saunie z widokiem na ocean, bo tam jest okno. Pokażę.
Yeah, I need to record it. It's my last day in, um, in the Christchurch. Actually, tomorrow is my last day in the Christchurch, so I did it already a few times, but I just wanna record it, you know, somehow, you know?
Oh, wow. Yeah. Yeah. Yeah.
Ah, but I'm not gonna stand too long. I will just dip in and I will just run away, you know? I think so. Woo! Woo! <laughs> Jo, zamarzam, kurwa! <laughs> Kurwa, yeah! Nowa Zelandia, kochani! Ty no, widzieliście? Dobra plaża, co? Się człowiek schłodzić po saunie musi i musi iść do oceanu się schładzać. No tak, ale tak, żeby to nie było, że jestem jakąś tam, że tak to sobie wygląda, że w Nowej Zelandii sobie wskakuję w ocean i jest fajnie cieplutko. osiem stopni było, czy dziesięć? dziesięć stopni, a woda miała też dziesięć stopni Celsjusza, także zimno była cholera. Także tak, była ostatnia sauna, w ogóle chciałem pójść, pogadać, miałem przygotowane wszystko, co wam powiedzieć teraz na, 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 po saunie, na plaży, żeby wam wszystko fajnie tutaj wszystko streścić, a wyszło tak, że się mi bateria rozładowała i dupa. Także tak, teraz jestem u Teza, ostatni raz, e, ogarniam sobie wszystko, ładowanie właśnie, ładowała mi się teraz bateria, kupiłem właśnie sobie bilety, kupiłem sobie właśnie bilety do Polski, e, mam trzy tygodnie, trzy tygodnie? Dzisiaj jest który? Nie, więcej. Dzisiaj jest, dzisiaj jest piątego lipca. E, dzisiaj jest piątego lipca, a w Polsce będę dwudziestego szóstego. A co się stanie pomiędzy tym, to zobaczycie. Ale dzisiaj właśnie zaczynam trasę, ogarniam sobie wszystko, żegnam się ze wszystkimi. Jolo! I lecimy!
Także tak, mordeczki, właśnie w New Brighton chciałem wam opowiedzieć o tym, jak tam się mi w sumie zaczęła historia w, w Christchurch. No, bo tam w sumie przyjechałem pierwszy, pierwszy raz i spędziłem tam pierwszy raz noc. Nie za miłą pamiętam. Została podjęta decyzja, że tutaj zostajemy. I to było w maju tamtego roku. Mamy początek lipca i jestem bardziej związany już teraz z tym miejscem, z Hornby, z Brixton Street, z moim garażykiem tutaj. Tak, jestem bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny za wszystko, co tutaj mnie spotkało. Naprawdę, ci ludzie, tutaj, których tutaj spotkałem, którzy mi tutaj pomogli, którzy mi tutaj żyłem. No, niesamowita sprawa, niesamowita sprawa, niesamowicie ważni, niesamowicie e, pomocni, niesamowicie mili, kochani i tak dalej, i tak dalej. Także Brixton Street jest dla mnie mega, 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 mega wartą, ważną rzeczą, ważnym miejscem i zostanie mi w serduszku do końca życia. No nawet teraz widzicie, kurwa, nikogo nie ma w domu, oni poszli do roboty, a ja sobie chodzę jak u siebie. Jest pięknie, jest pięknie, jestem za to bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny. Dziękuję im za to i za całą moją przygodę, którą tutaj mogłem dzięki nim przeżyć. No naprawdę, uratowali mi tutaj dupę. Byłem w najgorszym stanie, jaki mogłem być, jak tutaj, tutaj trafiłem do nich. I dali mi tyle serca, tyle radości, tyle dobra, zrozumienia, że no nie zapomnę tego do końca życia. Także moje bonio i mój garażyk. Mój garażyk jest tutaj. Jest teraz tam imprezownia, także nie ma co tam wchodzić, wam pokazywać. No, będę tęsknić. Dziękuję za to wszystko. Ujęcia, które już były wcześniej, co? Cofnijcie się, jak zbudowałem Kowanika, były bardzo podobne ujęcia. Teraz sprzątamy. Teraz czyścimy auto przed ostatnim wyjazdem. A powiem wam, że miałem stresujące ostatnie kilka tygodni, nawet miesięcy. Bo po pierwsze, ja tu chciałem w ogóle zostać, nie? Ja tu chciałem zostać na dłużej, no ale nie wyszło z tym szefem. E, także to była pierwsza moja taka, nie że podłamka, ale taki, wiesz, pierwszy oznaka, że jednak mi się nie uda zrobić wszystko tak, jak chcę. Potem mi się tam trochę kilka rzeczy innych nie poudawało i tak mnie to trochę wcięło i potem musiałem rozkminić, jak sprzedać to auto i tak mi czas mijał, uciekał przez palce. I tak właśnie się to wszystko złożyło, że dopiero teraz się ogarnąłem z tym, że, tu, że stąd wyjeżdżam, nie? Nic nie żałuję. No, ale w, no i w ogóle też dla mnie kupowanie tych biletów, e, ogarnianie, żeby, e, wiecie, transportu, dojechanie gdzieś i tak dalej, i tak dalej. No to jest grube, no to jest grube, to jest grube, więc Ja w tym dobry nie jestem, tak jak wam mówię przy wizach, nie? Kupowanie biletu to był dla mnie taki stres, także mam bilety kupione, kupione też bilety mam na promy, na wszystko. Także to był straszny stres dla mnie, straszny, straszny, ale teraz jak już mam właśnie zrobiony cały plan, już wiem, co mam zrobić dokładnie, to też nie powiem wam, że jest jakoś dużo łatwiej, bo trzeba to wyegzekwować. I to też jest stresujące. Tak sobie mówicie, że sobie podróżnicy podróżują, kurde blaszka. To nie jest takie hop siup. Wiecie, sprawy wizowe i tak dalej, i tak dalej. To nie jest takie hop siup. Więc trzeba o tym pamiętać. Pamiętajcie, że oglądacie wszystkich podróżników i jak oni mówią, że kupują sobie teraz bilety czy coś w tym stylu, to nie wyobrażacie sobie, jaki ten stre-, ile ich to kosztowało stresu. Bo z kupowaniem biletów to nie jest po prostu chodzi o to, że a, czy o, kupię sobie bilety i sobie dojadę. Są takie tam roz-, rozbitki cenowe, że na przykład ja tam miałem, kupuję, kupiłem sobie bilety na sobotę, a chciałem na, na czwartek. No na sobotę było trzy stówy taniej. Dolców. No to jest kurwa osiemset, osiemset złotych taniej. Także no wiecie, to ma znaczenie, nie? <laughs> Że tak powiem, że tak się wyrażę. No także to było takie, takie o dla mnie. Takie o, nie, nie tak do końca przyjemne. Każdy da radę. Jak ja dam radę, to każdy da radę. <laughs> No, także teraz sprzątanko, ostatnie dopa-, dopracowanka samochodu, pożegnania i lecimy. Więc wy już, kochani, więcej nie zobaczycie Brixton Street. Już, kochani, więcej nie zobaczycie Brixton Street, niestety. Moja ulica. Moja część Nowej Zelandii. Będę tęsknić. Dobra, mordeczki. Autko ogarnięte, zatankowane. Wszystko jest pięknie zrobione, proszę ja was. Także pożegnałem się ze wszystkimi. Powiem wam, nagrałem filmik chłopakom w pożegnaniu, w pożegnaniu, bo ich nie było jeszcze w domu, jeszcze pracowali. I się popłakałem. Strasznie dużo emocji tutaj zostawiłem. Strasznie dużo tutaj się nauczyłem, zobaczyłem, dowiedziałem, przeżyłem. Strasznie to był wartościowy czas tutaj. Kocham Christchurch, kocham tych wszystkich, których tutaj zobaczyłem, zobaczyłem. A, pożegnałem się też z szefem i dostałem coś takiego. Pokażę wam. Dostałem coś takiego.
Proszę Was, muszę sobie zobaczyć, co się nazywa dokładnie. Później Wam powiem. Oznacza to, proszę Was, siłę i odwagę. To jest zrobiony przez kogoś z rodziny mojego szefa, własnoręcznie. Jeszcze Wam to pokażę. I to jest rzecz, po której, która mi pozwoli, którą będę nosić cały czas na szyi, której, którą będę zawsze, zawsze, zawsze pamiętać, zawsze będzie mi, która będzie mi zawsze przypominać Nową Zelandię i to, co się tutaj nauczyłem. Jak tu już zostałem, nigdy w życiu nie byłem tak dowartościowany, nigdy w życiu tak nie byłem szanowany, lubiany, taki jaki jestem. To był piękny, ważny czas dla mnie. Tak. I z tym będziemy działać zawsze. Dobra, koniec tych smutków. Koniec tych smutków. Jedziemy. Żegnamy Christchurch. Jedziemy. Przed nami, proszę Państwa, gruba trasa. Nie będę zdradzał w pierwszym odcinku z całej wyprawy, co się tutaj, kurde, dzieje. To jest taki wstępny odcinek i wiecie już, co postanowiłem? Że wrzucę go jakoś w środku tygodnia i zaraz po następny weekend, jaki będzie, to będzie następny odcinek z wyprawy. Tak postanowiłem. Tak będzie to najlepiej wyglądało, tak będzie najlepiej to działało, e, więc tak to robimy. Tak. Tutaj proszę Was, GoProsikę trzeba zamontować. Hopsa. Żebyście mieli bardzo ładne timelapsy, bo timelapsy to jest klucz. Ja wiem, że Wy lubicie timelapsy. I tak, i nie będę do czego zdradzać. W następnym odcinku zobaczycie, e, gdzie dokładnie pojadę. Po prostu dla mnie ten odcinek jest ważny, bo jest pożegnaniem z moim miastem. Jest pożegnaniem z moim miejscem na, w, w Nowej Zelandii. Także to było dla mnie ważne, chciałem to pokazać. E, także mam, nie? <laughs> Dobra. Autko posprzątane, wszystko gotowe. To trzeba ściągnąć jeszcze. Wszystko gotowe. Możemy jechać. Możemy jechać. Przed nami kilka dni drogi. Jedziemy na północną wyspę. I co wam mogę powiedzieć dalej? Mamy kilka miejsc po drodze do zobaczenia, do odwiedzenia, więc, więc będzie ciekawie. Myślałem, że będzie się kończyć content z Nowej Zelandii, a tutaj widzicie. Będzie jednak. Będzie coś jeszcze tu wam trochę do pokazania, także ja się jaram. Ja się jaram, wy też się możecie jarać. E, I jeszcze teraz muszę wam powiedzieć, że nie, też nie jadę znowu sam, nie? No co, ja bym kurwa jechał sam. Bo ja bym miał jechać sam, gdzie bym to jechać sam, nie? Nie, chodzi o oszczędność paliwa, e, oszczędność pieniążków za paliwo, także będę mieć zawsze pewnie w radiu kogoś, kto będzie ze mną jechać w samochodzie, ale tylko wiecie, od punktu do punktu, po to, żeby było po prostu taniej, nie? Żeby to tyle nie kosztowało. Dobra.
Ruszyliśmy, kochani. Ruszyliśmy, lecimy dalej. Ma, jest moja koleżanka Bella.
Hi.
Wait a second, come, come, come over there, come over there, come over there, come over there. That is gonna be seen. Hello there.
Hello.
Hello.
Hello, guys. My name is Bella.
Bella, where are you from?
I'm from China.
And what you doing here?
I'm working holiday here.
Uh, that's also, also, we're going to...
<laughs> Same as you.
You happy? Enjoy that? What do you expect?
Yeah, I'm very excited for that. I'm very happy.
<laughs> Also, uh,
<laughs> Today is my first day to with like foreigner guys, and then we travel together.
that's
Yeah, I used to with my Asian people, something like that.
okay.
So today's my first day.
That's awesome. Uh, that's gonna be good.
<laughs>
All right, Bella, have fun and uh, yeah,
Yeah, have fun.
say goodbye to my Polish uh, YouTubers and just tell them to subscribe my channel.
Goodbye.
Tell them to, to subscribe my channel. To my to, tell to my viewers, my subscribers to subscribe, to give a like and leave a comment.
Oh, okay.
Tell them.
If you like this channel, please give us a like,
Comment and subscribe.
comment, and subscribe.
<laughs>
<laughs>
That's what we're doing. That's what we're doing. Okay. Thank you, thank you, Bella. We're going further. We're going further. Jedziemy dalej. Subskrybujcie gnoje. Pa!